To, co Wam tu prezentuję, to troszkę ciekawostka, ponieważ te telefony są na europejskiej I F I E, a telefon ten nie będzie dostępny w ogóle w Europie w sprzedaży, przynajmniej na razie. Natomiast jest to całkiem fajne urządzenie, trochę szkoda, żałuję. Jak widać tutaj dalej, te smartfony są dostępne w wers-, w wielu wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy w ręku biały. I prezentuje się on naprawdę ładnie, stylowo. Nie jest to, nie wiem jak to wyjdzie na filmiku, e, bo niestety oczywiście aparaty cyfrowe nie, nie potrafią czasami dobrze zarejestrować faktury czy koloru. Natomiast, e, jest to ele-, coś eleganckiego, tak? Tej samej klasy co H T C One X, One X, bo One to jest aluminiowy jednak telefon, tutaj jest plastik. Natomiast jest to całkiem fajne urządzonko. E, jest wyposażone ponoć w bardzo fajny aparat. E, ma wytrzymywać przy normalnym użytkowniku, e, użytkowaniu około dwudziestu godzin bez, e, bez konieczności ładowania baterii. E, działa to wszystko dość płynnie. Tu jest Android Jelly Bean na ekranie H D siedemset dwadzieścia p. E, w środku znajdziemy czterordzeniowy procesor jeden przecinek dwa gigaherca. Interfejs, no, kwestia gustu oczywiście, ale wersja Androida od Lenovo estetycznie mi się nie podoba, natomiast poza tym, no to jest to klasyczny Android. Troszkę się nim bawiłem, e, no i nie odstaje on płynnością działania od Galaxy S trzy, cztery czy, czy smartfonów H T C. Fajne urządzonko. Trochę szkoda, że nie będzie go w Europie, więc nie będziemy mogli się nim dłużej pobawić. Dzięki.